Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was wszystkich serdecznie. Mamy dzisiaj poniedziałek pierwszego tygodnia Adwentu. Jesteśmy po rannych roratach, czyli mszy świętej ku czci Matce Najświętszej. Pierwszy raz dzisiaj zapaliliśmy roratkę, o niej będziemy mówić później. Jest od wczoraj zapalony wieniec, pierwsza świeca, więc wiemy, że jest pierwsza niedziela i stoi lampion, który jest znakiem czuwania. A wczoraj, jeżeli uczestniczyliśmy w Eucharystii, to kilka razy pojawiło się właśnie to słowo czuwajcie. Jesteśmy zaproszeni do czuwania razem z Maryją, bo ona też, tak jak oczekiwała na narodziny Pana Jezusa, tak my chcemy ten czas Adwentu bardzo intensywnie i mocno przeżyć, oczekując najpierw na święta Bożego Narodzenia, ale Adwent to jest czas, który nam przypomina, że całe nasze życie od momentu, kiedy jesteśmy pod sercem mamy, aż do ostatniego tchnienia, to jest właśnie czas Adwentu, czyli przygotowania na spotkanie z Chrystusem, bo to będzie najbardziej szczęśliwe spotkanie i wypełnienie naszego życia. Moi kochani, chcemy się spotykać każdego dnia, taką chwilę razem przeżyć, uświadamiając sobie i przypominając niejako, co w Adwencie jest najważniejsze. Dzisiaj to słowo czuwanie. Jak ja mogę czuwać? Na modlitwie, pamiętając o Jezusie, może chwytając za Słowo Boże. A dzisiaj jest też święto świętego Andrzeja. Wszystkich Andrzejów pozdrawiamy, życzenia składamy. Dzisiaj w Słowie Bożym, w Ewangelii było piękne jedno zdanie. Pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Ty i ja mamy być rybakami ludzi, bo jesteśmy uczniami Chrystusa. Jak ich łowić? Nie siecią, ale słowem, przykładem życia, miłością, która w nas jest do Boga i do ludzi. Te nasze spotkania będą tak się nazywać. Boski Adwent. Mamy, słuchajcie, taki kalendarz adwentowy, są okienka. Na każdym spotkaniu otworzymy jedno. Dzisiaj otwieram jedno i co? Najpierw słodka czekoladka. Zjem je po śniadaniu. Może z księdzem wikariuszem się podzielę. Ale mamy tutaj małe zadanie. Pierwsze. Oj, coś nie widzę. Może zobaczę. Zapisz postanowienie adwentowe i powieś na drzwiach. Pomyśleć dzisiaj. Proste jedno Postanowienie. Nie musi być codziennie inne. Jedno na Adwent. Pomyśl, co to może być, co możesz ofiarować Jezusowi. I druga rzecz, która będzie codziennie, to będziemy, moi drodzy, podawać jedną literkę hasła, które macie na końcu naszych spotkań odgadnąć. Kto odgadnie, będzie nagroda. W jaki sposób to prześlemy, to będzie powiedziane później. My będziemy podawać codziennie jedną literkę. Dzisiaj bardzo przyjemna literka, literka D. D jak dobry dzień. Życzę dobrego dnia. Szczęść Boże.